Witamy Państwa bardzo serdecznie. Za nami pierwszy mecz fazy play-off, który zakończył się zwycięstwem gospodarzy pięćdziesiąt do czterdziestu. Pan Marek Cieślak, jest z nami Jason Doyle, Greg Hancock oraz Robert Kościecha. Panie Marku, dwóch wyraźnych liderów, jeżeli chodzi o tabelę. Jason Doyle, Piotr Protasiewicz. Świetnie dzisiaj zaprezentowali się na Motoarenie. Patryk Dudek troszeczkę chyba zawiódł, jeśli chodzi o jego punkty. No i mamy Jarka Hampela, który wraca po kontuzji i jak widać jeszcze potrzebuje troszeczkę czasu.
No tak, właśnie yy, dzisiaj mieliśmy yy, wiele problemów yy, z drużyną. Patryk, wczorajszy zwycięzca, dzisiaj, jak to się mówi, odchorowywał ten sukces, bo na pewno yy, cały sezon pracował na to, żeby wczoraj awansować do Grand Prix. Wygrał to i dzisiaj mieliśmy Patryka, z którego, jak to się mówi, zeszło powietrze. No takie są koszta niestety tych sukcesów. Także myślę, że u nas w Zielonej Górze to będzie Patryk już taki normalny, który będzie liderem drużyny. No cóż mogę powiedzieć, wiedzieliśmy, że jedziemy tutaj na bardzo trudny teren. Jarek Hampel, który wrócił do drużyny i miał dobre mecze i wiem, że w następną niedzielę pojedzie u nas bardzo dobrze. No niestety tutaj dzisiaj jednak musiał, no po prostu widać, że jeszcze, jeszcze ma, ma braki. Wczoraj pojechał bardzo dobrze w turnieju w, w, o łańcuch Ostrowa, zajął drugie miejsce. No dzisiaj jednak tutaj nie mógł sobie poradzić. Dlatego ja się bardzo cieszę, że Jason i, i Piotr Protasiewicz pociągnęli tą drużynę i oni właściwie ten, ten wynik nam zrobili przyzwoity dla nas. I dobrze to jest dla tych playoffów, bo walka będzie trwała w Zielonej Górze, myślę, że do końca. dziesięć punktów odrobić jest to dużo, ale to też i, i nie jest dużo, bo to właściwie dwa i pół biegu i, i można to odrobić. Oczywiście mając takiego przeciwnika jak mój przyjaciel Greg, nie jest to tak łatwo. Również Chris Holder czy, czy yy, yy, Martin Vaculik. To są zawodnicy, którzy potrafią wszystko. Także ja gratuluję tutaj drużynie z Torunia wyniku, a sam y, jestem zadowolony, że przy takich dzisiejszych naszych perypetiach zdobyliśmy czterdzieści punktów, także myślę, że y, druga część play-offu będzie bardzo interesująca i palca bym nie dał, kto to tak naprawdę awansuje. Wszystko jest, jak to się mówi, otwarte. Tym bardziej, że nie potrzebujemy dwunastu punktów, tylko nam wystarczy wygrać dziesięcioma. Także.
Dziękuję bardzo. Jason, looks like you remember how to race at Moto Arena. Today, um, competition today, your score thirteen points. But there's one thing I don't like about your points, one zero you, you got in heat thirteen. What happened?
Yeah, I like uh, how you pick out the positives out of a good match. <laughs> Firstly, uh, what a match. It was uh, very difficult. I knew it was gonna be hard coming back to Torun. Uh, I had a lot to prove uh, after last uh, match I had here at the start of the season. Uh, it didn't go so well. I think I only scored six points, so I knew it was gonna be tough. Uh, the top five in Torun, are, they're all Grand Prix class riders, and uh, they've got some great reserves. So we knew it was gonna be tough. Uh, after Patrick, uh, like Marek said, that uh, he had a good one yesterday in Vetlanda. Uh, sometimes it's very hard to come back and, and score some so many points in, in the league match. Uh, I think tonight we all chipped in. I'd say that was uh, definitely the hardest match I've had to do.
Thank you so much. E, Robert Kościaj. E, chłopaki zapunktowali przyzwoicie. Widać, że troszeczkę brakuje tego drugiego juniora, który mógłby to też pociągnąć. E, jakie wrażenia po tym meczu i jakie, e, w jakim stawia nas to świetle, jeśli chodzi o te, ten rewanż e, w trzeci?
Witam bardzo serdecznie. No, dziesięć punktów przed zawodami. Chciałem taki wynik, żeby minimalnie to tak wyglądało. Udało się dziesięcioma punktami wygrać. No jest to dużo i mało, jak tu trener Marek mówi, to są dwa i pół biegi. No cieszę się z tego, że zespół wytrzymał tę całą presję i przed, było dużo kibiców, każdy wiedział, o co chodzi. No Igor, ten drugi junior, popełnił dwa razy biegi, prowadził z Aleksem, a dał się objechać. Widać, że jeszcze presa jest na niego za duża na takie zawody, nie wytrzymał tego. A cieszę się, że reszta zespołu ładnie, dobrze pojechała. Szkoda trochę punktów zgubionych na starcie Grega, gdzie wpadł kamyczek do gaźnika i zatkał dyszę, przez to miał defekt. Ale później już kapitalnie jechał. No cóż, no, jedziemy z Zielonej Góry walczyć o przynajmniej utrzymanie tych ośmiu punktów, żeby wejść do finału. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Będziemy wszystko robić, żeby w sportowej rywalizacji przechylić zwycięstwo na naszą stronę.
Oby tak było, czy będziemy trzymać na pewno za to kciuki. Greg, we of course we got used to it that you are just uh, the great leader and everybody can count on you uh, during the, the meeting. Uh, today, um, eleven points, one zero, but Robert just explained what happened exactly with your, with your bike. Um, what you've been doing so far, it's just, just great. So what can I say? What would you say about this match today?
Uh, yeah, obviously it was a tough match. We knew we had a, a, a lot going against us uh, today to, to, to take on Falubaz, but um, in the end, you know, things worked out uh, pretty decent for, for Torun, and I think for us, it's, uh, you know, it's nice to get a win. It's nice to have a little bit of a lead, but you can't underestimate a team like this to go to go back to their track. We have a lot of work to do. Will be a very tough match, but uh, it's the playoffs. There's no easy racing left now, and uh, it's anybody's game.
Do you feel um, calm about the coming meeting in Zielona Góra?
Calm. Uh, there's no such thing as calm in a sport like this, you know. It's uh, you try to remain calm, but uh, I think the adrenaline takes the better part of it. And if you're too calm, you might as well not be there anyway.
But I hope it will be okay. Thank you so much.
Thank you.
Uh,